Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym speed teście, czyli porównaniu wydajności, przetestujemy Samsunga Galaxy S7 z Huawei P9 Lite. Może porównanie jest niezbyt pasujące, bo to nie ta sama półka. Tutaj mamy, można powiedzieć, takiego średniaka, a tutaj mamy wyższą półkę, jednak o taki test kilka osób prosiło, w związku z czym nie ma problemu, robimy. Pierwszy na pierwszy rzut oka informacja, wszystkie smartfony na maks naładowane, chłodne, jeżeli chodzi o kwestię wyświetlacza na maksimum, bez automatu działającego i nic tutaj w tle nie mamy. Tak samo zainstalowane, zaktualizowane i wszystkie aplikacje do testów w ten sam sposób poukładane, zainstalowane, przynajmniej raz uruchomione, żeby nic się nie musiało dociągać. W związku z czym wykonujemy test i od razu informacja, będziemy robić test Geekbench 4, znaczy się wyniki, tak samo AnTuTu Benchmark i 3DMark. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wygląda w Waszych smartfonach, jeżeli chodzi o wyniki. Dajcie też znać, czy tego typu porównania Wam odpowiadają, czy są wystarczająco szczegółowe i przydatne. Dobra, startujemy Geekbench 4, który pierwszy się uruchomi. Samsung Galaxy S7 troszkę szybciej uruchomił. Jeżeli chodzi o wyniki, które już mam, żeby nie tracić Waszego czasu, lecimy. Tak wyglądają wyniki 1400, przepraszam, 1800 do 750, czyli dwukrotnie więcej. I jeżeli chodzi o jeden rdzeń, jednordzeniowe wyniki i tutaj wyniki dla wielordzeniowego procesora, jaki tutaj mamy zaimplementowany w smartfonach. Zwróćmy też uwagę, jakie tutaj są procesory. Tutaj mamy ośmiordzeniowy i tu mamy ośmiordzeniowy. Jednak te procesy się o siebie różnią. Tutaj mamy Exynosa, tutaj HiSilicon, Kirin, w związku z czym są pewne różnice i no, to nie jest ta sama półka oczywiście smartfonów. Możecie też porównać sobie tutaj kwestie testów, po prostu jak wyszły. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, to mamy 4 GB, tutaj mamy 2 GB, jednak P9 Lite występuje też w 3 GB wersji. Takiej na testy akurat nie posiadam. Wersja tutaj P9 Lite jest dosyć ciekawą wersją, oczywiście z dual SIM-em i to jest bardzo fajna rzecz dla osób, które chcą korzystać z dwóch kart. Nie będę usuwał aplikacji w tle, chodzi o to, żeby potem multitasking sprawdzić, jak to będzie wszystko działać przy okazji wydajność. Następny test AnTuTu Benchmark. Tak wyglądają wyniki. Samsung Galaxy S7 ponad dwukrotnie szybszy, jeżeli chodzi o punktację AnTuTu. No i to jest chyba zauważalne. Zresztą zobaczymy dalej. 3DMark. Wszystkie aplikacje ogólnie uruchamiają się na pewno znacznie szybciej na Galaxy S7, ponieważ jest to po prostu szybszy smartfon i ma parametry szybsze, szybszą pamięć, szybszą pamięć wewnętrzną, szybszą pamięć operacyjną RAM, szybszy procesor i więcej RAMu, 4x2 to też ma spore znaczenie, ale myślę nie od razu, troszkę później. Dobra, wyniki 3DMarka już Wam prezentuję.
2061 do 3000, przepraszam, do 380. To widzicie, to jest siedmiokrotna czy sześciokrotna różnica i to sporo na plus. O, jakiś robaczek. Sporo na plus, względem też był zainteresowany dla Samsunga Galaxy S7. S7 ma także tutaj większą rozdzielczość wyświetlacza, w związku z czym wpływa to, można powiedzieć, negatywnie na procesor i na układ graficzny, ale nie ma z tym problemu. Jeżeli chodzi o układy graficzne, to od razu możemy zobaczyć T880 MP12 i T830 MP2. No to jest znacznie słabszy układ graficzny i obydwa są na Androidzie Marshmallow 6.0. Tu macie dokładne testy, sekcje pojedyncze, żebyście mogli porównać sobie, jak to jest u Was, a jak to u mnie wyszło. Dobra, tak więc te testy mamy za sobą. Następną kwestią będą gry. Temple Run na sam początek 3, 4. Tutaj znacząca przewaga Galaxy S7, jak widzę. Zależy mi na tym, żeby uruchomić, bo potem będziemy wracać do tej gry. Sprawdzimy sobie działanie aplikacji w tle i powrotu do nich. Ok, i teraz wyjdziemy sobie z gry i do tego miejsca spróbujemy potem wrócić. Następną grą będzie Subway Surf 3, 4. Czyli wszystkie gry, programy na Galaxy S7 prawdopodobnie szybciej uruchomimy. Tak więc jeżeli chodzi nam o wydajność, no to jeżeli chcemy średnią półkę i wysoką półkę, to rozumiecie już, na czym polega ta różnica. Ok, zatrzymamy teraz, ciach. O, w ten sposób. Następna kwestia Mortal Kombat X. 3, 4. Są osoby, które po prostu potrzebują wydajnego smartfona, no i wtedy trzeba zainwestować po prostu w jednostkę szybszą. No, naturalnie będzie to droższy smartfon. No i tak to po prostu wygląda. Zaraz przeprowadzimy sobie testy aplikacji codziennie używanych, czyli Facebooki, Twittery, Spotify, Instagram, YouTube, która szybciej się uruchamia, ale skończmy najpierw test gier. Na kanale znajdziecie więcej tego typu poradników właśnie z hashtagiem Speedtest. Zachęcam Was do oglądania. Oczywiście dajcie znać, czy tego typu porównania Wam odpowiadają, czy przydadzą się Wam w ogóle do czegoś. Sporo osób o nie pisze, ale nie wiem, czy są też takie, które może mają uwagi jakieś i coś dodać, coś ująć, ale wydaje mi się, że ten scenariusz, jaki przyjąłem, jest całkowicie dobry, bo dotyka każdego parametru względem wydajności. Ok, jak widzicie, tu już sobie na Samsungu Galaxy S7 możemy pograć, a na Huawei P9 Lite no musimy jeszcze chwileczkę poczekać.
Tu już sobie możemy pograć. Ciach. Ciach, ochrona, obrona, w łeb, tysz, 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 kopniak, ciach. W ogóle nie umiem w tą grę grać, tak więc proszę się ze mnie nie śmiać. Ok, tu już powoli na P9 możemy coś uruchamiać. Ok, tu już knockout. Tak więc widzicie, tu skończyłem rozgrywkę, a na P9 Lite mogę dopiero zacząć grać. Oczywiście gra jest płynna, bardzo fajnie sobie radzi, jednak samo uruchamianie jest znacząco inne. Dobra, lecimy dalej. Następną grą, jaką będziemy testować, już nie będzie żadnej gry, wystarczy. Teraz Facebook. 3, 4. Tu troszeczkę szybciej poradził sobie Samsung. Lećmy dalej. Twitter 3, 4. Tu już ta różnica jest zauważalna. Coś sobie tutaj P9 chyba nie radzi. Lite. Dobra, zrobimy sobie tak, żeby było uczciwie. Damy fory. Nie ma tutaj... Nie, uruchomiło się w końcu. Sprawdźmy. Tak, uruchomiło się w końcu. Trochę to zajęło, ale zróbmy sobie jeszcze sprawdzenie wydajności przechodzenia pomiędzy wieloma postami. Nie, no to jest płynne, tylko troszeczkę chyba mu RAMu brakuje. Lecimy dalej. Następną aplikacją będzie Instagram. Tyci szybciej na Samsungu. Spotify 3, 4. Tyci szybciej na Samsungu. Co tam jeszcze nam zostaje? Może myślę, teraz możemy przejść już do testu wydajności smartfona, gdy już mamy go lekko obciążony. Adobe Premiere Clip. Wchodzimy sobie i zrobimy sobie taki mały projekt, czyli jeden film, jedno zdjęcie i przetestujemy sobie wydajność. Czyli wchodzimy w nowy urządzenie, device, katalog download. Pobrałem te same dokładnie materiały. Czyli tak, film, film, zdjęcie, zdjęcie, done, gotowe, ręcznie. I jak widzicie, dokładnie to samo, 15 sekund, więc teraz spróbujemy to odpalić, czyli zapisać, save to gallery i w rozdzielczości Full HD. Taki eksport na takiej rozdzielczości zrobimy. 3, 4.
Tutaj będzie można teraz zaobserwować szybkość procesora, pamięci wewnętrznej, RAM, pamięci ROM i dokładnie dzięki temu będziemy widzieć teraz wydajność smartfona właśnie w takim naprawdę mocnym wydaniu. Tu jest dosyć istotny wynik szybkości i widzę, że tutaj P9 Lite naprawdę fajnie sobie radzi, bo procesor ośmiordzeniowy no daje sobie dobrze radę. Ciekaw jestem, czy wygra z Samsungiem. Samsung zakończył. P9 też bardzo szybciutko zadziałał tutaj Huawei P9, bardzo jestem zadowolony, czyli takie renderowanie jest naprawdę bardzo w porządku. Ok, lecimy dalej. Aparat, który aparat uruchomi się szybciej? 3, 4. Tu troszeczkę szybciej Samsung. Co następne? Zróbmy sobie test przeglądarki internetowej. Ciach, Chrome. Usuniemy wszystkie strony pracujące tutaj teraz w tle. Mogłem to zrobić wcześniej, wybaczcie. Ok, teraz będzie w miarę tak samo, więc nie będzie problemu. Usuńmy jeszcze raz sobie, znaczy jeszcze raz Chroma. Ciach. Gdzie on jest? Tu. Ciach, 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 ciach. I jeszcze raz zrobimy test Chroma. 3, 4. Na Samsungu uruchamia się znacznie szybciej. Możemy sobie zrobić teraz test uruchamiania stron w wersji pełnej, bo myślę, że to Was najbardziej interesuje. Na pierwszy rzut oka może YouTube. Nie korzystam z tych skrótów na dole, bo nie wiem, czy tam nie jest jakaś zakładka ustawiona. 3, 4. Samsung troszeczkę szybciej wydaje się w tym całym zestawieniu. Tutaj mamy w pamięci, o tak, ale zrobimy sobie kolejny test, następną stronę, też wersję pełną oczywiście. Wykorzystamy rozdzielczości, jakie tu mamy. Tu mamy Full HD, tu Quad HD. Nie, następnym pełną jest może wp.pl 3, 4. Troszeczkę szybciej, przynajmniej z tego co wygląda. Ładowanie, tutaj niebieski pasek. Samsung sobie troszeczkę szybciej poradził. Tu jeszcze coś ładuje. Zobaczmy sobie teraz na sam dół. No, niech się skończy ładować. Ok, już. Na sam dół zejdźmy sobie stronę. Jeszcze niżej.
Jeszcze niżej, bo już nie ma nic niżej. Ok, wydaje mi się, że bardzo fajnie tutaj poradził sobie P9 w tym teście przeglądarki. Jednak należy zwrócić uwagę, że jest troszeczkę wolniejszy, ale to nie powinno nikogo dziwić od S7. Następnym testem będzie teraz multitasking. Sprawdźmy sobie, co pracuje w tle. Dokładnie to samo w każdym, w związku z czym sprawdźmy sobie pierwszą grę, jaką uruchamialiśmy, czyli Temple Run. Przejdźmy sobie do niej, o tu jest. I uruchomimy sobie ją tu i tu. 3, 4. Jak to będzie działać? Czy będzie pamiętać? Nie. Najwyraźniej tutaj smartfony wycięły sobie te aplikacje. W tle ich nie ma. Ale Samsung Galaxy S7 znacząco szybciej przywraca sobie aplikacje. Ale to chyba widać. Więc przechodząc pomiędzy aplikacjami będzie to znacznie wydajniejsze w S7. Tak więc jeżeli ktoś się zastanawia, czy kupić ten czy tamten smartfon, musi się dokładnie zastanowić, bo to jest większa kasa naturalnie. Ok, następną grą jeszcze przetestujemy, jaka tam była w tle. Subway Surfa może. 3, 4. No, tu nawet pamięta, więc spoko. Samsung tutaj widać, że pamiętał sobie aplikację. Nie musiał jej uruchomić od nowa, tak jak P9 Lite. I na tym myślę, że możemy zakończyć ten test. Oczywiście wygrał tutaj S7, ale to też jest nie ta półka cenowa i nie te parametry. Tak więc sami musicie się oczywiście zastanowić, ale P9 Lite tutaj naprawdę bardzo dobrze wypadła. Z jedną grą tam, z Twitterem miało drobny problem, ale widzieliście, poradziło sobie bez problemu. W tym momencie kończymy. Dajcie znać, czy test ok. Dajcie swoje wyniki tych trzech Geekbench, Antutu i 3DMark w komentarzu w swoich smartfonach, jak to wygląda w stosunku do tych. Zobaczymy, jak to wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie, dajcie znać, czy tego typu porównania są dla Was wystarczające. Cześć Wam!